Brawo Krzysztof. Brawo Marcin. Brawo Szymon. Brawo Tadeusz. Brawo Szymon. Brawo Przemysław. Brawo Dariusz. I brawa dla pani Katarzyny.
O, brawo!
Dziękujemy. Dziękujemy organizatorom. A tymi organizatorami byli Pałac Baborówko i Stowarzyszenie Jeździeckie Baborówko. Dziękujemy panu Romanowi Roszkiewiczowi, mecenasowi tej imprezy, wszystkim partnerom i sponsorom, zawodnikom, właścicielom koni, trenerom, luzakom, publiczności. A przez te cztery dni te zmagania dla Państwa komentowali pani Zuzanna Stańska i moja skromna osoba, Szymon. Zachęćmy ich do galopu, zachęćmy ich do galopu. I zachęćmy do rundy. <laughs> Przez dwa razy nie trzeba mówić.
Jo! Jo, lecą. Jak fajnie!
Dziękujemy bardzo.